Me imię William Kidd, już czeka stryk, czeka stryk, królewski korsarz William Kidd. Czeka stryk. Me imię William Kidd, zbrodni ogrom mych to mit. Powróciłem, choć w Londynie czeka stryk. Mój ojciec uczył mnie, jak nie znaleźć się na dnie, lecz los okrutny zabrał go rodzinie mej. Choć Biblię w rękę moją kładł, morza urok na mnie padł i marynarzem stałem się, choć czeka stryk. Me imię William Kidd, już czeka stryk, czeka stryk, królewski korsarz William Kidd. Czeka stryk. Me imię William Kidd, zbrodni ogrom mych to mit. Powróciłem, choć w Londynie czeka stryk. Kanonier William Moore pierwszy trafił na mój sznur, bo przeciw mnie ośmielił się on wzniecić bunt. Choć dobrym strzelcem William był, pod salingiem będzie gnił, buntownik każdy skończy tak, już czeka stryk. Me imię William Kidd, już czeka stryk, czeka stryk, królewski korsarz William Kidd. Czeka stryk. Me imię William Kidd, zbrodni ogrom mych to mit. Powróciłem, choć w Londynie czeka stryk. Raz gdy było ze mną źle, obiecałem sobie, że mądrości drogą odtąd pójdę po kres dni. Lecz mój korsarski podły fach zabił wnet o duszę strach i potępienie czeka mnie, bo czeka stryk. Me imię William Kidd, już czeka stryk, czeka stryk, królewski korsarz William Kidd. Czeka stryk. Me imię William Kidd, zbrodni ogrom mych to mit. Powróciłem, choć w Londynie czeka stryk. To egzekucyjny dok, zaraz mnie ogarnie mrok, bo na mą szyję kat założy gruby sznur. Więc dzisiaj ostrzec ciebie chcę, byś za przykład nie brał mnie, mądrości drogą zawsze szedł, bo czeka stryk. Me imię William Kidd, już czeka stryk, czeka stryk, królewski korsarz William Kidd. Czeka stryk. Me imię William Kidd, zbrodni ogrom mych to mit. Powróciłem, choć w Londynie czeka stryk. Me imię William Kidd, już czeka stryk, już czeka stryk, królewski korsarz William Kidd. Czeka stryk. Me imię William Kidd, zbrodni ogrom mych to mit. Powróciłem, choć w Londynie czeka stryk.